Dzień dobry, siedzę sobie pod drzewem w Meksyku. Znalazłem bardzo fajne miejsce i będę sobie robił makaron z mango. I dzisiaj cały dzień prawie jem mango. Na śniadanie jadłem mango z płatkami, a teraz będę jadł makaron z mango. Ładny płomień. Trzeba poczekać, aż ta benzyna się wypali i odkręcić. O. Palnik nagrzany. Można położyć i się będzie gotować. Mango przy drodze masa. Dobre, bardzo dobre, soczyste.
Obłażą mnie kozy. Tutaj.
¿Dónde paseo?
Sí, buenas tardes. Solamente descansame un poquito hoy. Voy a comer y como media hora voy a tardar un poco aquí. Wczoraj w ogóle dla odmiany jadłem makaron z pomidorem pod supermarketem. Do mnie jakiś mężczyzna zajrzał mi do menażki, pyta się, co jem. No więc ja mówię mu, że jem makaron z pomidorem. A on zaczął strasznie zachwalać pomidory. Wychwalać pod niebiosa, jakie to są dobre, zdrowe, jakie soczyste, jakie dojrzałe w Meksyku i w ogóle. A on w ogóle jada hamburgera. Mówił do mnie po angielsku, gdzieś ja mu uparcie odpowiadałem po hiszpańsku. W końcu próbowałem mu wytłumaczyć, że angielski to nie jest mój język ojczysty. W pewnym momencie mu przerwałem i mówię, proszę pana, ale ja wcale nie dlatego jem te pomidory z makaronem, bo mi tak strasznie smakują i są takie bardzo zdrowe, tylko dlatego, bo są tanie. Dzisiaj tak jechałem i się zastanawiałem, czy jakbym miał budżet w wysokości 100 dolarów dziennie, nie 8 czy 10 w porywach, ale 100 albo 200 nawet, co tam 100, 200, 200 dolarów dziennie do wydania. Jak jednego dnia nie wydam nic, to następnego 400. O Jezu, 1600 zł. To czy cała ta podróż, cała ta jazda, cały ten wyjazd bardzo by się różnił od tego? Pewnie tak. Częściej bym nocował w hotelach, zjadłbym porządny obiad, nie ciągnąłbym ze sobą tych wszystkich gratów, kuchenki, po co? Przecież zawsze kupiłbym sobie coś do zjedzenia w jakiejś restauracji, kawiarki, menażki, namiotu, karimaty. Mogłoby tak być. Pytanie, czy ja bym tak chciał? Nie no, oczywiście jak miałbym więcej pieniędzy, to bym poszedł do restauracji i kupił sobie łososia z frytkami, a nie siedział tutaj Koło wysypiska, śmieci pod drzewem i nie jadł makaronu z mango. Sio. Ale nie mam. Najchętniej bym nic nie jadł. Ja nie jestem jakimś smakoszem. Nie szukam smakowych, kulinarnych doznań. No ale trzeba jeść. I jeżeli to jest tylko makaron z mango, to trudno. Makaronem z mango też się można najeść. A chyba o to w jedzeniu chodzi, żeby się najeść. Chyba się zdrzemnę. Chyba już dzisiaj nigdzie nie pojadę. I tutaj będę spał. Już mi się nie chce nigdzie jechać. Dzisiaj. Czy to nie jest piękne? Tak sobie móc decydować, co robić z upływającym czasem? Mam ochotę na drzemkę? To się zdrzemnę. Mam ochotę pedałować? To wstanę, sprzątnę rzeczy i pojadę.
¿Cómo lo tomas en agua o?
En agua, pero sí, me vicié, me encanta.
No huele apetecible. Huele a hospital.
Sal, es sal.
Ya, ya, pero huele a hospital.
Un hospital muy A ver.
Si tal lo puedes comprar.
¿Quieres probar? ¿Vas a probar? Te preparo un poco.
Vale. Nos estamos riendo por
Solo soy vegano.
Que no, chocho, que está bien, que si yo tengo la tortilla esta, que tengo comida de sobra. Y que igual no llevan manteca, pero pero controla más el consumo que al comer.
Entonces le hablo a Pablo y le digo que... De que queden pocos pliegues, porque mira, aquí queda un pliegue y esos pliegues al final de las capas se no quedan esos pliegues. Pero lo que tienes que hacer es emparejar, a lo mejor con esto puede ser masilla para
O hasta acá.
Es que aquí hay mucha fuerza, este se va a estar moviendo, por eso que tiene que estar aquí.
Sí, sí. Los voy a, ¿sabes con qué los estoy abriendo? Con la prensa, los apachurros.
Sí, pues puedes agarrar.
Za niecały miesiąc powinienem być w Stanach. O, koguty. Koguty pieją. Nie, nie jest rano. Jest po południu mocno. Za godzinę zajdzie słońce, a jeszcze tak smaży, jak nienormalnie. Może kogut na to słońce też tak pieje, żeby już zaszło. Dzień dobry. Proszę Państwa. Znajdujemy się na pustyni Sonora w północnym Meksyku. Ja jadę na północ, w stronę granicy. Droga w budowie, praca w re.
I co? Jechałem bitą godzinę, proszę Państwa. Szukałem jakiegoś miejsca, żeby było zacienione. No są drzewa. Jest trochę drzew, nie powiem. Ale tam jest drut kolczasty, trzeba by wszystko przenosić. Poza tym w tych cieniach koło drzew chowają się też węże. Więc szukałem czegoś innego, jakiegoś budynku, jakiegoś pustostanu, czegokolwiek, no, żeby trochę odsapnąć. Tutaj szukałem te kubki, takie są piachu, ale one nie dają cienia. Ale znalazłem świetne miejsce. Proszę zobaczyć. O, tam już widać je. Zostawiłem tam rower, bo chciałem Państwu trochę pokazać krajobraz. I o, się zbliżamy. Proszę bardzo. Jest. Jest miejsce. Proszę bardzo. Kibelek. Kibelek. Pusty kibelek. Pusty kibelek, proszę Państwa. I w tym kibelku spędzę najbliższych kilka godzin. Jest 1:30. Zaczyna się w zasadzie największy skwar. Gdzieś tak do 5:00, 5:30 posiedzę. O, widać rafinerię. Muszę ją zdjąć ze słońca, bo ją spali. Na słońcu. Nie wiem ile. Miałem termometr wyskalowany do 50, ale mi pękł. I nie mam termometru. Czyż nie cudowne miejsce, proszę Państwa. Usiądę na chwilę w cieniu. W ogóle czysto tutaj jest. Sobie usiądę. W ogóle nikt nie korzysta z tego kibelka. Proszę zobaczcie. A wiedzą Państwo, co jest największym utrapieniem na pustyni? Największym utrapieniem na pustyni. Stawię tutaj aparat. Tutaj stawię, zdejmę czapkę. Wezmę sobie butelkę picia. O Jezu. Sobie usiądę.
Ciepło. Cieplutko. Otworzyłem drzwi, żeby trochę wpadło świeżego powietrza do kibelka. A wiedzą Państwo, co jest największym utrapieniem na pustyni? Trochę mi słabo jednak jest. O Jezu. Największym utrapieniem... O, robi mi się zimno. Normalnie zimno mi jest. Muszę się przebrać. O, dobrze, że się ten kibelek trafił, bo to słońce już mnie prawie spaliło mnie. A wiedzą Państwo, co jest największym utrapieniem na pustyni? Bo nie mogę dokończyć zdania. Tylko się napiję. Ech. Normalnie mi słabo jest. A mi serce bije. Jak szalone. O Jezu. Sio. No i nie wiem, czy powiedziałem, czy nie powiedziałem w końcu. Jeszcze raz. Wiedzą Państwo, co jest... Jeszcze raz, bo to się potem wytnie i tak. Te powtórki. Kurde, tu nie ma tlenu. W tym kibelku. Teraz. <clears throat> A wiedzą Państwo, co jest największym utrapieniem na pustyni? Największym utrapieniem na pustyni są muchy. I powiedziałem. Proszę Państwa, siedzę sobie w kibelku. Czekam, aż trochę się ochłodzi. Trochę tu poporządkowałem. Wyjąłem produkty do jedzenia. Proszę sobie wyobrazić, że tutaj jest nawet papier toaletowy serduszka. I tak sobie tutaj, proszę Państwa, siedziałem w tym moim kibelku i sobie rozmyślałem o tym i o owym, bo co można robić, siedząc w kibelku.
Jak człowiek za długo myśli, to wcale nie jest dobrze, bo w pewnym czasie wpada w jakieś czarne myśli. I najzwyczajniej w świecie robi się smutno. Ale jak się robi smutno, to wyciąga się kartkę pocztową, na przykład taką, na której dziewczynka ciągnie koniczynkę na sznurku. I człowiek się śmieje do tej dziewczynki, i do tej koniczynki, i do tej trawy, i do tego nieba. I od razu robi się wesoło. Robi się bardzo wesoło. Wszyscy się śmieją. Dokoła cały świat się śmieje. Przecież tak naprawdę, co mi się tak naprawdę podoba na tej kartce, to nie jest tylko ta dziewczynka, ani ta koniczynka na wyjątkowo prostym i sztywnym sznurku, tylko fakt, że ta dziewczynka wydaje się latać. Proszę zobaczyć. Ta dziewczynka oderwała się od ziemi. Oderwała się od ziemi. Próbowałem. Doczepiłem koniczynkę na sznurek. Biegłem. Oderwałem się na moment, ale zaraz znów upadłem. A dziewczynka na kartce cały czas leci.